Cześć, nazywam się Marta Chowańska, jestem wizażystką i w tym krótkim filmiku pokażę Ci efektowny i schludny makijaż brwi. Na co dzień pracuję z kobietami, ucząc jak pięknie wyglądać, jak być bardziej pewną siebie i bardziej przedsiębiorczą. Dobieram spersonalizowane programy pielęgnacyjne, przeprowadzam lekcje luksusowego makijażu, w którym każda z nas wygląda jak milion dolarów w 5 minut. Prowadzę warsztaty rozwoju i pewności siebie oraz buduję i rozwijam zespoły sprzedażowe luksusowej amerykańskiej marki kosmetycznej Mary Kay. I dzisiaj chcę Ci pokazać mój złoty środek, kompromis po prostu na temat pięknych brwi, czyli co zrobić, żeby one były z jednej strony bardzo ładnie wystylizowane, takie schludne, wyrysowane, a z drugiej strony super naturalne. Jeśli chodzi o brwiowe trendy, to chyba przeszłyśmy już wszystko, chociaż pewnie nie, ale już było i takie cienkie brwi, i geometryczne, i wyczesane, i zupełnie naturalne, i wyskubane, i takie niedotknięte pinsetą nigdy. Natomiast ja Ci dzisiaj pokażę technikę, którą uważam, że jest jedną z najprostszych, najpiękniejszych, najbardziej efektownych technik ładnego malowania brwi. Szczególnie dla tych z Was, które mają naturalnie swoje brwi, znaczy musisz mieć chociaż <laughs> troszeczkę włosków, bo tak bym to nazwała, bo nie jest to technika dla brwi permanentnych, ale jeśli naturalnie masz takie brwi, które trochę trudno Ci ujarzmić, chciałabyś je podkreślić, ale nie chcesz stać przed lustrem godzinami, to pokażę Ci moją technikę, którą obecnie stosuję, uwielbiam i myślę, że sprawdzi się również u Ciebie. Pierwszy produkt, którego będę używała, to jest konturówka do brwi. Oczywiście kolor dobieram indywidualnie każdej z Was do odcienia włosów, więc ja już mam swój kolor i zabawa polega na tym, włoski są troszeczkę już wyczesane w górę, czyli ta brew jest taka, jakby widzisz, trochę ujarzmiona. Ja po prostu ją wyczesałam wcześniej jednorazową szczoteczką do tuszu w ten sposób i to jest istotne. Ale widzisz, te brwi nie są idealne, są w nich jakieś tam prześwity, ubytki, nic nie szkodzi, bo teraz biorę kredkę i uwaga, od początku brwi, czyli od pierwszego włoska zaczynam malować linię aż do końca. Ten koniec można troszkę przedłużyć, ale nie za bardzo. I maluję tą linię raz, potem drugi raz i potem trzeci raz. Czyli robię sobie brew jak od linijki. I na początek tak to zostawiam. Jak widzisz, kredka przyciemnia się z każdą linią, bo nią można delikatnie włoskować brwi. Taki filmik już Wam też nagrywałam, ale można je również bardzo, bardzo mocno wyrysować. Także jeden raz, dokładnie w tym samym miejscu. Drugi raz, trzeci raz.
I gotowe! Oczywiście żartowałam, z takimi brwiami nigdzie nie wychodzimy, ale ta linia jest taką bazą do kolejnego kroku, jakim jest użycie tuszu zagęszczającego do brwi, czyli produktu, który jest super prosty w użyciu i on z kolei układa, zagęszcza włoski. Dobrze, kiedy tego tuszu jest niewiele na szczoteczce, dosłownie tyci tyci. I teraz od połowy brwi zaczynam rozmazywać sobie przy użyciu tej szczoteczki moją kreskę ku górze. Można to też zrobić czystą szczoteczką, taką bez tuszu, ale tusz, jak zaraz sama zobaczysz, dodatkowo wypełni, nabłyszczy i jakby ujarzmi włoski i wypełni też ubytki między nimi. Więc najpierw nie robię początku, tylko wyczesuję sobie całą tą linię w górę. Ja jestem oczywiście brunetką, mam ciemne włosy, więc ta moja brew będzie ciemniejsza, ale dla blondynek mam te same kolory w odcieniu blond i to wtedy wygląda super, super naturalnie i jest to jasne, więc nie martw się, jeśli masz jasne włosy i chciałabyś tą samą technikę zastosować, to mam idealne produkty dla Ciebie. I zobaczcie, że najpierw robię tam, gdzie tych włosków jest dużo, wyczesuję mocno w górę i tak zostawiam, a na koniec tą resztką tuszu rozmazuję i rozcieram. Mam nadzieję, że dobrze to widzisz, początek brwi. Tak, żeby tutaj powstało tylko takie delikatne wycieniowanie. Delikatnie, delikatnie rozcieramy tak, żeby ten kolor się nieco zgubił. I zostawiamy te włoski właśnie ułożone ku górze. Czasami potrzeba na tym etapie dołożyć troszeczkę kredki, żeby poprawić symetrię i tak zrobimy w tym wypadku, czyli na lewej brwi dołożę troszeczkę kredki na początku, bo tu po prostu ma mniej włosków i widać, że ich brakuje, więc ja teraz sobie doszkicowuję. Z kolei prawą brew troszeczkę blenderkiem do makijażu, jak gumką do mazania dotknę na początku, żeby ten koniec wyrównać i tak naprawdę gotowe. Jak widzisz, to nie jest trudne, <laughs> to nie jest trudne, wystarczą dwa produkty i umiejętna technika. Dzięki temu, że zrobiłyśmy trzykrotnie taką potrójną linię właśnie, to ten efekt jest taki bardzo wycięty pięknie, jakby ta brew jest tutaj taka gładka, taka wystylizowana, jak po wizycie w browbarze, ale dzięki temu też, że wyczesujemy włoski ku górze, to ona pozostaje bardzo, bardzo naturalna. Także zachęcam Cię serdecznie Wypróbowania tej techniki. Dla mnie to jest najszybsza metoda na ładne podkreślenie brwi. Jeśli chciałabyś swój zestaw do brwi dobrać, zapraszam Cię serdecznie, napisz do mnie wiadomość prywatną, zapytaj o produkty dla Ciebie, z przyjemnością dobiorę kolory dla Ciebie i będziesz mogła sobie je u mnie zakupić, lub możesz po prostu skorzystać z mojego sklepu online, gdzie znajdziesz oryginalne produkty, dokładnie te same, których używam, i możesz sobie je zamówić przez moją oficjalną stronę. Tymczasem bardzo dziękuję, że oglądałaś. Mam nadzieję, że spodobał Ci się ten film, że spróbujesz go na sobie. Pozdrawiam Cię ciepło, dziękuję za oglądanie. Zapraszam do obserwowania moich social mediów, Instagrama, TikToka i Facebooka Marta Chowańska. A tymczasem ściskam Cię, pozdrawiam. A jeśli dzisiaj jeszcze tego nie usłyszałaś, to chcę Ci powiedzieć, że jesteś piękna, jesteś dobra, jesteś mądra, jesteś ważna i masz wszystko, czego potrzebujesz, żeby osiągnąć wszystko, o czym marzysz. Pa, pa!